Witajcie. Zapewne pamiętacie, że obiecałem powrócić do problemu z B S M. Zgodnie z zaleceniami z internetu, tak jak widzicie, odsłoniłem przekaźnik i dogiąłem jego styki. Jakież było moje zdziwienie, że po przejechaniu parunastu kilometrów samochód znowu odmówił posłuszeństwa. I jak zwykle uratował mnie mój bypass, który tym razem zostawiłem w układzie, gotowy do włączenia. Zawsze ten bypass będę miał przy sobie i zawsze go miałem. Tak jak w poprzednim filmie informu-, powie-, informowałem, że po zapoznaniu się z problemem z Citroenem ten bypass będę miał, ażeby w razie czego dojechać do domu. Co takiego się dzieje w tym naszym B S M-ie, że przekaźnik raz jest dobry, raz jest zły? Czy to tak naprawdę od jego styków roboczych zależy? Przejdziemy do schematu. Na schemacie widzimy rozłożenie elementów w B S M-ie, w panelu sterowania L zero cztery. Jest dokładnie taki sam jak w moim samochodzie. Znajdziecie układ B S M-a w waszej instrukcji w omówieniu bezpieczników. Gniazda są w tym samym miejscu i bezpieczniki w takiej samej ilości i o tej samej wartości amperowej. A oto i nasz B S M. Jak widać, wygląda tak samo. Zaleta układów B S M w Citroenach i w Peugeotach to to, że one są wzajemnie zamienialne, z tym, że trzeba pamiętać o tym, że niektóre z tych funkcji, które, y, zabezpiecza B S M, mogą się nieco od siebie różnić. Przechodzimy do schematu. A oto i nasz bezpiecznik numer pięć, czyli ten bezpiecznik od pompy paliwa. Widzimy, że bezpiecznik numer pięć wspólnie pracuje z bezpiecznikiem numer dziesięć w układzie przekaźników. I tak jak wynika to z opisu, F pięć wychodzi na pompę paliwa i wychodzi na, yy, i wychodzi na wskaźnik paliwa. Co takiego w tym naszym B S M-ie yy, uszkodziło się? Jak to można sprawdzić? Widzimy nasz B S M z przekaźnikiem, któremu ratowałem życie i który po raz kolejny mnie zawiódł. Co takiego jest w tym przekaźniku? Jak to w ogóle działa? Wezmę prościutki przyrząd, jak najprostszy. Wolę akurat ten pomiar wykonać tym przyrządem niż takim, bardziej zaawansowanym, a to dlatego, że na brzęczyku po, po, może mi pozwoli, pozwoli mi pomierzyć rezystancję. Pomiar będzie wykonany ze styków roboczych przekaźnika. To jest jedna strona przekaźnika, a teraz poszukamy sobie drugiej strony przekaźnika. O, i znaleźliśmy. Ale tu mamy wyraźnie dużą rezystancję. tysiąc sto ohmów. Pomierzymy bezpośrednio na styku przekaźnika, na drugim styku roboczym. Mamy podobną rezystancję, a teraz go dociśniemy. Rezystancja wyraźnie spadła prawie do zera. O czym to świadczy? Że styk roboczy w przekaźniku prawdopodobnie ma zimny lód. A jak wygląda przejście? Bo może ktoś powiedzieć, że no po prostu przejścia nie ma. Możemy to sprawdzić przy użyciu igły, bo ten styk jest bardzo niewielki, schowany i będzie nam trudno wykonać pomiar. Wykonamy pomiar między jednym a drugim stykiem. Czyli przejście między stykami jest. A teraz wykonamy pomiar w stosunku do pinu Dotykamy do styku i, i mamy dużą rezystancję. Co dalej? Czy będę musiał usunąć jednak ten przekaźnik i sprawdzić, co z tym zimnym lutem? Czy to rzeczywiście jest zimny lut? Może przekaźnik się przegrzał. Z początku, jak wykonywałem pomiary, nie było na przejściu żadnej wartości. Teraz jakaś tam wartość się pokazała. Ja wyczyściłem bardzo dokładnie to, styki, bo wiadomo, że styki się palą w przekaźniku i w momencie, kiedy występuje rezystancja na przejściu, to dodatkowo powoduje grzanie się styków i ich kolejne nadpalanie. Z moim pomocnikiem dalej będziemy walczyć, ażeby Wam pokazać, że ten Citroen na tym module B S M będzie jeździł. Mam nadzieję, że go naprawię. Mój moduł B S M to jest L zero cztery i wiem, że jeżeli jest B M, B S M w tym samym układzie, można go zastąpić, czyli L zero dwa, L zero trzy, L zero cztery, L zero pięć. Te B S M-y będą miały podobne funkcje. Jeżeli nie poradzę sobie z tą awarią i dojdzie do wymiany B S M-u, to będę Was informował. Jeżeli mój materiał się Wam podobał, to nie zapomnijcie o bypassie, zawsze go przy sobie miejcie, bo nie wiadomo, kiedy mój problem spotka Was. Lajkujcie, komentujcie, zadawajcie pytania w komentarzach, łapka w górę, dzwoneczek. Cześć!